Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Lekcja tańca.
Peppa idzie na pierwszą lekcję tańca. To jest nauczycielka tańca.
Aha, ty pewnie jesteś Peppa, a ja jestem Madame Gazelle.
Witam, madame.
O, urocza. O, witam na naszej pierwszej lekcji ćwiczeń baletowych.
Przyjadę po ciebie.
Pa, pa.
Miłej zabawy.
Są tu przyjaciele Peppy. Candy Kot, Suzy Owca, Danny Pies, Rebeka Królik i Pedro Kucyk.
<laughs> Dzieci, dzisiaj przyszła do nas nowa koleżanka, świnka Peppa. No, Peppo, dołącz do przyjaciół.
<laughs> Witam wszystkich.
Cześć, Peppo!
Cześć, Peppo.
<laughs> Dzieci, zacznijmy od demi-plie. Demi-plie. Teraz mały podskok. Petit jeté. Z gracją i pięknem. Petit jeté. Gracja i piękno. Petit jeté. Gracja i piękno.
Lekcja baletu to prawdziwa frajda.
Podnieście ręce. Wyobraźcie sobie, że jesteście łabędziami. Czy wiecie, jakie dźwięki wydają łabędzie? Oho! Gracja i piękno!
Peppa uwielbia tańczyć. Każdy to lubi.
Mamo, mamo, tańczyliśmy jak łabędzie.
Peppa świetnie sobie radzi.
Tańczyłam bardzo pięknie i z gracją.
Cudownie.
Pokazać ci, jak tańczyłam?
Teraz jedźmy do domu. Tam pokażesz mnie i tacie i George'owi, jak tańczysz.
Pa, pa!
Peppa i mama świnka dotarły do domu.
<laughs> Tato, George! Pokażę wam, jak dziś tańczyłam.
Czy to trudne?
Dla mnie to łatwe, ale dla ciebie, mamusi i George'a to będzie bardzo trudne. Trzeba włączyć muzykę. Tak. Teraz, George, tato i mamo, musicie powtarzać to, co ja. Madame Gazelle używa śmiesznych słów, ale naprawdę chodzi tylko o zginanie kolan i podskoki.
A, le petit jeté.
Tato, znasz te śmieszne słowa?
<laughs> Mnie i mamie całkiem nieźle szło w balecie.
Bądź ostrożny, tatusiu.
<laughs> Nasza ulubiona poza to pas de deux. Hopla!
O!
To nie całkiem tak miało być.
<laughs> Gapa, tata świnka. <laughs>
<laughs> Lepiej niech Peppa zajmie się baletem.
Tak. <laughs> Ja jestem najlepsza. Jestem pięknym łabędziem.
<laughs> Brawo!
Brawo! <laughs>